Hej, miś, <laughs> chodź, pobawimy się w chowanego.
Och, nie. O, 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 zobacz, Masza, co to jest? Bra, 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 bra. Głodny jestem. Głodny jestem. Proszę, proszę, nie jedz nas. Ale ja jestem głodny, muszę coś zjeść. Poczekaj, mam pomysł. Poczekaj chwilę. Nom. Nom, nom. <laughs> Proszę, proszę, tutaj masz jajko niespodziankę. O, jajko niespodziankę. O, nom, nom, nom. Om, om, om. Ale poczekaj, możemy się tak umówić, że ty zjesz tą czekoladę. Co mówisz? Co? A my dostaniemy niespodziankę? Tą zabawkę? No w sumie ja zabawkami się nie interesuję, ale tą czekoladą chętnie podzielę się z wami. No to otwieraj, niedźwiedziu, otwieraj. <laughs> To ja sobie tutaj poczekam.
Dzień dobry, dzień dobry. I witam was wszystkich na moim kanale Bi Bi TV. O, cóż my tu mamy? Cóż my tu mamy? Jest i mały ptaszek, który trzyma swoje niemowlę w rączkach. <laughs> Muszę ciebie chronić. A tutaj mamy podobnego. No, ja też muszę ciebie chronić. O, musimy chronić nasze maleństwa. <laughs>
O, maleństwa.
Ej, poczekaj, umówiliśmy się. To, co było w środku, to dla nas, a dla ciebie czekolada.
Bardzo apetycznie, bo pachniesz. No ale dobrze. Umowa to umowa. Bra, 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 bra. Niam, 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 niam.
Dziękuję i widzimy się jutro.